Ja nie biję ludzi z zaskoczenia. Ja nawet jakbym chciał w kogoś wjechać, to bym mu kazał szybko ręce do góry, żeby było sprawiedliwie. No tak, tak.
Czyli byś podejść, powiedział łapy do góry, ktoś podnosi gardę i go ładujesz.
Nie, no i w stylu, że jak wiesz, ktoś by zobaczył, że idę na niego, to bym mu pokazał, że to jest ten czas, nie?
A few moments later.
Trzy, czyli tak
No także widzicie, tak właśnie zachowuje się faja bez zasad. Bije ludzi z partyzanta. O, zwykła faja. <laughs> Czego innego się po nim można spodziewać. I wpierdala jakieś farmazony, <laughs> że niby ten chłop, ten Sadek, którego uderzył z zaskoczenia, obrażał mu rodzinę. To zwykły farmazon, mordy, nie dajcie się nabrać. Żadnej rodziny mu nie obrażał, a jeżeli mu obrażał, to niech da dowód, bo mówił, że robi to w internecie, czyli powinien być na to dowód. Zwykły farmazon, obsrany obszczaniec. No i widzicie, obsrał się. <laughs> Zjechaliście go bardzo dobrze. Wyszło szydło z worka, że jest zwykłym farmazonem i obsrańcem. I że pierdolił farmazony, że ja miałem jakieś pieniądze przelać i że mi dawał jakieś pieniądze. No i jak został przyciśnięty do ściany, to szybciutko pieniążki przyniósł, jak piesek kość. I jeszcze faja bita wszystkim tutaj <laughs> przypucuje, że ja nasłałem na niego jakichś ludzi, że jechałem z nimi autem, kurwa, zwykły farmazon, debil po prostu nie wiedział, wiecie, jak się obronić, próbował odwrócić uwagę od tej całej sytuacji, że zrobił w chuja i nie chciał przelać na cele charytatywne, zwykła łajza. No i próbował odwrócić kota ogonem, próbował, wiecie, żebyście na co innego zwrócili uwagę. No ale widać, no. I to jeszcze pierdolenie, że ja nasyłam na niego jakichś ludzi. Tak, w ogóle, słuchajcie, u mnie możecie jak coś wynajmować płatnych zabójców, kurwa. No debil, no debil. Słuchajcie, no na niego nie trzeba nawet nikogo nasyłać, bo on wszędzie, gdzie nie pójdzie w Polsce, do jakiegokolwiek miejsca, klubu, pobawić się, to wszędzie jest po prostu na niego plute z każdego rogu. Ostatnio rozmawiałem ze znajomym, do którego dzwonił po ochronę, był w pewnym klubie, chyba w Łodzi bodajże, i dzwonił do niego po prostu o ochronę, nie? Bo wiedział, że wszędzie, gdzie nie pójdzie, <laughs> jest dla niego zagrożenie. No nie oszukujmy się, jak szczeka w internecie, to niech nie dziwi się, że potem może dostać bęski w real. No i dzwonił właśnie do znajomego o to, żeby dał mu ochronę w klubie. No bo boi się, boi się. No i bardzo dobrze, że się boisz. Musisz się bać. Jak się tak zachowujesz, to będziesz się bał cały czas i to nie ustąpi. Jeszcze tak w ogóle dla takich ciekawskich. Zabawne, że nie wiem, kiedy tam napadli na niego z tym. Przyszła afera, że chciał polecieć w chuj.